Linia 852A, kierunek Wrocław Krzyki. Wrocław Krzyki. Następny przystanek Wrocław Przyjaźni. Następny przystanek Wrocław Partynice. Następny przystanek Bielany Wrocławskie, Centrum Handlowe. Następny przystanek Bielany Wrocławskie, Castorama. Następny przystanek Tyniec Mały 1. Następny przystanek Tyniec Mały. Następny przystanek Małuszów. Następny przystanek Biskupice Podgórne, skrzyżowanie. Następny przystanek Biskupice Podgórne. Następny przystanek Biskupice Podgórne, skrzyżowanie. Następny przystanek Małuszów. Następny przystanek Krzyżowice Szkoła. Następny przystanek Krzyżowice Osiedle Zacisze. Następny przystanek Krzyżowice Szkoła. Następny przystanek Krzyżowice Żernicka. Następny przystanek Żerniki Małe Racławicka. Następny przystanek Racławice Wielkie. Następny przystanek Chrzanów. Następny przystanek Kobierzyce Urząd Gminy. Następny przystanek Kobierzyce Spółdzielcza. Na żądanie. Następny przystanek Kobierzyce Witosa Stanowisko 1. Następny przystanek Magnice. Następny przystanek Magnice Europejska.
Następny przystanek Domasław Oławska. Następny przystanek Domasław Wrocławska. Następny przystanek Domasław PKP. Następny przystanek Tyniec Mały Cmentarz. Następny przystanek Tyniec Mały Szkoła. Następny przystanek Tyniec Mały 1. Następny przystanek Bielany Wrocławskie Castorama. Następny przystanek Bielany Wrocławskie Centrum Handlowe. Następny przystanek Wrocław Partynice. Następny przystanek Wrocław Przyjaźni. Następny przystanek Wrocław Krzyki.